Na Wydziale Technologii Materiałowych i Wzornictwa Tekstyliów odbył się finał Olimpiady Odzieżowej. Wydarzenie z roku na rok przyciąga coraz więcej młodych ludzi z całej Polski, zainteresowanych modą i technologią odzieży.
Ponad tysiąc sto osób w tym roku przystąpiło do pierwszego etapu w szkołach. E, Następnie około pięciuset brało udział w drugim etapie, no i dwustu osiemdziesięciu sześciu sprawami, żeby przyjechać tutaj do nas na finał do Łodzi, do, na Politechnikę Łódzką.
Trzeci etap olimpiady to test, który wypełnia się na własnym telefonie lub tablecie. W tym roku pytania dotyczyły takich zagadnień jak materiałoznawstwo, technologia, konstrukcja i modelowanie odzieży czy marketing mody.
Projektowanie, różne fasony ubioru, kolory, e, szwy, węzły, węzły, węzły technologiczne, rodzaje materiału, czyli materiałoznawstwo.
Takim stricte wyzwaniem to w sumie nie wiem, bo dużo odpowiedzi było takich, że jest duże prawdopodobieństwo, no i było parę pytań z Politechniki, których tak były bardzo podchwytliwe.
Uważam, że pytania z maszynami, z zastosowaniem maszyn yy, były najtrudniejsze.
No, pytania z maszynami definitywnie budziły wątpliwości i również pytania z obliczeniami.
Na pewno cała wiedza odnośnie pomiarów zrywalności nitek, pomiarów jakichś tam odnośnie temperatury igły, odnośnie rozmiaru pętli, yy, nici w maszynie i tak dalej. No to wszystko jest takie bardzo techniczne.
Udział w olimpiadzie niesie ze sobą wymierne korzyści. Finaliści otrzymują między innymi możliwość studiowania na Politechnice Łódzkiej.
Poza tym oczywiście nagrody rzeczowe dla pięciu najlepszych finalistów, którzy zyskują miano laureatów, a finaliści, e, mają, e, są częściowo zwolnieni z egzaminu, e, zawodowego, e, który na koniec, e, technikum piszą po to, żeby uzyskać miano, miano technika. Oczywiście laureaci też. E, Dodatkowo jeszcze laureaci mają tą, e, ocenę celującą z przedmiotów zawodowych, bo olimpiada obejmuje swoim zakresem, e, pięć przedmiotów zawodowych.
A co planują uczestnicy konkursu po skończeniu szkoły?
Chciałbym iść na projektowanie odzieży, na A S P, yy, a jeśli nie to, to musical.
Bardzo chciałabym dostać się tutaj na studia. Rozmawiałam z kilkoma studentami stąd i aspiruję do tego, żeby tu być.
Na pewno będę chciała robić coś y, związanego z szyciem, z projektowaniem, ale jeszcze nie wiem co dokładnie. Czy gdzieś to jakieś studia, ale jeszcze zobaczę.
Pierwsza edycja Olimpiady Odzieżowej odbyła się w dwa tysiące czternastym roku.